Spójrz, Misifu, stworzyłam basen.
Widzę tylko szklankę z wodą.
Poczekaj. Tres, tris, tras. Misifu i Tatty stają się malutcy i mogą skakać do basenu. No dobrze, Misifu, chodźmy.
A, no tak, koty po prostu szaleją za wodą.
Do wody, kaczuszki.
Wow! Tati, ochlapałaś mnie!
Tres, tris, tras. Niech zabawki zapełnią basen. <laughs> Wow! <laughs>
Wygląda na to, że świetnie się bawi. Już idę, Tati!
Chodź, Misifu, łap!
Au!
<laughs> Tati, Tati, gdzie jesteś? O, świetnie, przyszła Lili. O, nie ma ich tu. Poszukam ich. Moja mała rybko, nie odchodź nigdzie, zaraz wrócę.
Tati, nie czuję się dobrze z tą rybką tu.
Ja też nie, Misifu. Mniam. A! Skacz, Misifu! Skacz! Uff.
Uf, prawie nas złapał.
Zostawiłam tam moją różdżkę.
Świetnie, jak się teraz stąd wydostaniemy? Miau, miau, miau.
O nie, on wraca! Misifu, skacz! O, muszę im pomóc! A! Mam was! A! Jesteście zbyt ciężcy! Nie utrzymam was!
Aaaa!
Mam was!
Tati, Tati, w końcu jesteśmy bezpieczni.
Uf, całe szczęście! Bardzo wam dziękujemy! Uratowaliście nam życie! Tres, tris, tras! A teraz wracamy do normalnych rozmiarów! No i co teraz, mała rybko? Juhu!
A ty próbowałaś nas zjeść?
O! Niam, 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 niam.
Miau, miau, miau. <laughs> Miau, tak strasznie się nudzę. Zobaczmy, zobaczmy. Co mógłbym robić? Ach, nudzę się. O, książka. O, tu jest drzewo, jabłko i marchewka. Ajajajajaj. Pajączku, pobawmy się.
Co? Nie, nie mam ochoty.
O. Jej, guma balonowa. Ha. Mniam, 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 mniam. Jeszcze tylko jedna. Mniam, mniam, mniam. Uuu, moje zęby są teraz sklejone. Spróbuję wydmuchać wielką bańkę, a wtedy zęby się odkleją. Wow! O nie! O nie! Dalej jestem obklejony. Uwolnijcie mnie! Miau! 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 Ups, teraz wyglądam jak choinka.
O, Misifu, co ci się stało?
Tati, proszę, pomóż mi.
Usuńmy te wszystkie dziwne rzeczy.
U, au, au, u, au, u, au, u, au. Co ty zrobiłaś?
O nie! Zaraz to naprawię, nie martw się.
Pomalujmy! Pomalujmy, Misifu! Będziesz takim przystojnym kotkiem.
Czekaj, co ty zrobiłaś?
Maluję cię na czarno, żebyś wyglądał tak, jak wcześniej.
Tati, użyj swojej magii.
Niestety, ale zapomniałam swojej różdżki ze szkoły.
Co?
Hmm...
O, mam świetny pomysł. Zadzwońmy do Lili.
Nie sądzę, że to dobry pomysł. Lustereczko, lustereczko, czy możesz dla mnie zadzwonić do Lili? Bardzo proszę. Cześć, cześć!
Cześć, Lili.
Misifu, mój śliczny mały kotku, co ci się stało? Lili, to długa historia, ale będziemy potrzebować twojej różdżki. Dobrze, zaraz ją przyniosę. La, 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 moja różdżka, moja różdżka. O!
O! <laughs> Miau, miau.
Co jest takie zabawne? Ups! Cześć przyjaciele, muszę uciekać, pa pa!
Miau. Miau.
O!
<laughs> Miau, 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 miau.
I co my teraz zrobimy?
<laughs> Nie mam pojęcia, Tati. Spójrz tam, Tati, masz nową wiadomość.
To ze szkoły!
Miejmy nadzieję, że to twoja różdżka.
Jupi! Tres, tris, tras! Misifu i Tati wracają do normalności! <laughs>
O, Tati, tak bardzo się nudzę. Miau.
Tak, Misifu, ja też bardzo się nudzę. A teraz jestem gotowa na nurkowanie. Ale najpierw namaluję morze. O, wyszło tak uroczo. Małe rybki będą pływać z ośmiornicą. A potem przyjdzie rekin.
O, wow! Wyszło naprawdę pięknie! Teraz namalujmy wodę. Zawołam Misifu i Tati, żeby też to zobaczyli.
Mm.
O, ktoś do nas dzwoni!
Kto to może być?
Halo, halo, czy mogę przyjść pobawić się z wami? Oczywiście, Lili. Jupi!
Lili, dlaczego się ubrałaś jak płetwonurek?
Bo bawiłam się w morze.
To brzmi super. Też możemy się pobawić?
O, mhm, tak, jasne.
Tam jest rekin!
Lili, jak stworzyłaś swoje morze?
Narysowałam magiczną farbą.
Tati, boję się.
Ja też się boję.
Ale jest naprawdę śliczny, spójrzcie.
O, musimy iść do domu Lili, żeby zatrzymać wodę. Tylko jak to zrobimy? Macie jakiś pomysł?
Ja mam. Popłyńmy łodzią podwodną.
Świetny pomysł, Misifu. Tres, tris, tras. Niech łódź podwodna nas uwolni.
Wow!
Wejdźmy do środka. Wow, Lili, nie wiedziałam, że jesteś taką artystką.
Tak, tak, bardzo dobrą.
Dziękuję, ale jak się stąd wydostaniemy?
Z pomocą magicznej farby narysuję dziurę w podłodze, żeby cała woda spłynęła.
O, wow! Uważaj, rekinku, uważaj!
O, au!
Biedny rekinek!
Nie martw się, Lili. Tres, tris, tras! Stań się malutkim rekinem, tak malutkim jak się da. Proszę bardzo, Lili, oto twój słodki mały rekin.
Jupi, jupi!
Jupi, jupi!
Mam pomysł, a teraz narysujmy na ścianie gigantyczny tort.
<laughs>